Witam się z Wami w kolejnym filmiku z tej serii Mój przykładowy dzienny jadłospis. Dzisiejszy jadłospis będzie w wersji vegan i tak wygląda oto mój dzisiejszy pierwszy posiłek. E, oczywiście rano już zdążyłam wypić kawę, kawę z mlekiem sojowym. Mam taki nawyk picia rano kawy i e, absolutnie nie mam zamiaru tego nawyku się jak na razie pozbywać. E, także na czczo piję sobie właśnie taką kawę, a teraz zabieram się za pierwszy posiłek, którym jest taka oto sałatka owocowa. I muszę Wam powiedzieć, że posiłek jest e, zupełnie darmowy, ponieważ, no tak jak widzicie, widzicie, składa się z różnych owoców. Niektóre owoce są z mojego sadu, niektóre owoce dostaliśmy. I, i no właśnie często mogę sobie zrobić taki posiłek zupełnie darmowy, więc korzystam póki mogę, póki jestem tutaj właśnie na wsi. Sałatka składa się z jabłek, ze śliwek, dalej jest też tutaj nektarynka, gruszki i, i chyba tyle z tego dobrego. Także tak się to wszystko prezentuje. E, Taka poranna dawka energii, zastrzyk energii. No, także pojawiam się później z posiłkiem numer dwa. Moje dzisiejsze drugie śniadanie wygląda sobie tak. I chyba tutaj za bardzo nie ma co opowiadać. Jest to po prostu kalafior i fasolka żółta, em, opanierowana w bułce tartej, smażona na oleju rzepakowym. E, najpierw sobie ugotowałam zarówno fasolkę, jak i kalafior. Fasolka jeszcze jest z mojego ogródka, kalafior niestety nie, kalafiorów jeszcze nie hoduję, ale fasolkę się udało. E, także tak, najpierw sobie ugotowałam te warzywa, a później e, podgrzałam sobie olej na patelni, e, dodałam bułkę tartą i właśnie wrzuciłam do tego warzywa. I tak to się wszystko prezentuje, więc zabieram się za wcinanie. Trzeci posiłek dzisiejszego dnia jest bardzo podobny do dzisiejszego mojego pierwszego posiłku, bo znowu będę jadła sobie sałatkę owocową. Ta sałatka tym będzie się różniła od tej porannej, że po prostu zamiast śliwek, bo już mi się skończyły, dałam sobie tutaj banany. Chyba ich nawet tutaj nie widać, bo trochę ich pogrzebałam tam gdzieś pod spodem. Czyli w sałatce mam jabłka, nektarynkę, e, gruszki i właśnie jest jeszcze do tego banan. E, jeśli chodzi o łączenie owoców właśnie tych e, słodkich, półsłodkich i kwaśnych, to powiem Wam szczerze, że nie do końca zawsze się to tak u mnie sprawdza, że jeśli połączę, to boli mnie żołądek czy tam coś w tym stylu. Ja po prostu mam już jakieś takie swoje wyczute, <laughs> mam po prostu wyczucie, co z czym łączyć, um, ale też staram się jakoś dużej ilości tych, dużej, dużych właśnie, no nie łączyć zbyt wielu rodzajów owoców, żeby po prostu nie skończyło się to jakimś bólem żołądka, aczkolwiek takie połączenie mi pasuje. Mm. No, także trzeci posiłek, jeszcze przede mną kolacja, ostatni posiłek, który Wam pokażę.
Tak wygląda ostatni mój dzisiejszy posiłek, czyli moja kolacja. I dzisiaj na kolację będę sobie wcinać taką oto sałatkę. Podstawą tej sałatki jest kasza jaglana, która niestety w większości opadła mi na dół i jakoś tak ciężko mi było ją wymieszać. Zresztą zawsze ciężko mi jest ją wymieszać. Czy, czy daję ryż do tej sałatki, czy kaszę, to właśnie wszystko to mi opada na dół. E, dalej, ale musicie mi wierzyć, że ona tam jest, choć może jej tutaj być nie widać. Dalej mamy tutaj groszek z puszki zielony. Jest tutaj też kapusta pekińska, mamy też pomidorki koktajlowe, które sobie zerwałam dosłownie przed chwilą w moim ogródku. Jest też czerwona papryka, na wierzchu jest jeszcze łycha oleju rzepakowego, takiego nierafinowanego, tłoczonego na zimno. Lubię sobie go dodawać do sałatek, zwłaszcza że w domu nie posiadam żadnego dressingu ani żadnego sosu właśnie sałatkowego, który by mi <laughs> odpowiadał. No i jeszcze na wierzchu mamy tutaj pietruszkę, też prosto z mojego ogródka. I dobra, to by było na tyle. Taki prosty właśnie jadłospis, żadnego tutaj, żadnych udziwnień, nic, nic e, takiego jakoś bardzo kombinowanego. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, koniecznie dajcie o tym znać, a ja się już z Wami żegnam. E, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!